Uroczystości z okazji Dnia Jakuba rozpoczęły się już w piątek przemarszem uczniów Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer cztery w Wejherowie. W ramach parady ulicami miasta w barwnym korowodzie mogliśmy zobaczyć także przejazd starych samochodów i motocykli. Punktem kulminacyjnym była inscenizowana legenda o założeniu miasta. Na placu Wejhera rozdano także nagrody uczniom za podstawy prospołeczne. W sobotę wystąpiła Ania Wyszkoni. W poniedziałek trzysta sześćdziesiątą dziewiątą rocznicę założenia miasta uczczono uroczystą sesją Rady Miasta Wejherowa. Kwiaty pod pomnikiem założyciela miasta Jakuba Wejhera złożyli prezydenci i członkowie prezydium Rady Miasta Wejherowa. Podczas uroczystej sesji wykład na temat powiązań Wejherowa i Chełmna poprzez rody Wejherów wygłosił burmistrz Chełmna Mariusz Kędzierski. W trakcie uroczystej sesji zaprezentowana została książka Zatrzymane w kadrze autorstwa Lucyny i Macieja Kurpiewskich. Sesję uroczystą z okazji Święta Miasta uświetnił koncert okolicznościowy, w którym wystąpił z jazzowymi kompozycjami własnego autorstwa Michał Ciesielski.